Moi drodzy, szybciutkie info. Pamiętacie? Zapowiadałem wam, że w najbliższy piątek, czyli 12 listopada, miała wystartować premiera nowej kozackiej świątecznej premiery, jakby tutaj, znaczy kolekcji Abra Team. Ale słuchajcie, musimy niestety przełożyć to na następny tydzień, bo planuję z autografami i z wiadomościami na odwrocie ode mnie zrobić coś mega kozackiego. Warto poczekać, a jeżeli chcecie coś teraz już kupić, to wpadajcie www.abra.yt, pierwszy link w opisie, bo niedługo znikną stare kolekcje ze sklepu. I dodatkowo, słuchajcie, niestety nie mam dobrej informacji. Jeżeli oglądaliście dzisiejszy odcinek na kanale Abra Minecraft, to wiecie, że no niestety, ale Elviso rozklepał mnie i straciłem moje itemy. Akcja jest bardzo nietypowa. Agentixa i Elviso nie było przez jakieś 3 dni na serwerze, no bo doskonale wiecie, że byli na swoim takim po prostu wyjeździe koleżeńskim i tak dalej, i tak dalej. Nazwijmy to urlopie. Ale ledwo co wrócili i tak wkurzyli się, słuchajcie, za to, że ja postawiłem na wyspie Elviso mnóstwo bambusów, a na wyspie Maciocha nie dość, że biała wełna w domku Agentixa była podmieniona na różową, to w dodatku było jeszcze mnóstwo borówek, że sami stwierdzili, że po prostu trzeba, ale po prostu trzeba nas zaatakować, rozwalić między innymi, słuchajcie, mi mury, no bo ja przecież miałem tutaj mury na wyspie i są już teraz rozwalone. Dodatkowo stwierdzili, że słuchajcie, postawią mi kryształ endu w domu i wybuchnął mi praktycznie calusieńki dom, co prawda też trochę z mojej winy, bo kątem oka widziałem ten kryształ, a i tak się zasłuchałem, jakby zagadałem z Elviso i po prostu go kliknąłem jak głupek, więc trochę moja wina, ale gdyby nie podstawili mi kryształu endu w domu, to nic by nie wybuchło, tak? I do tego wszystkiego, słuchajcie, jeszcze była klepa. I no niestety, ale kolejny raz, na moje nieszczęście, był fail. A mianowicie, słuchajcie, straciłem jedzonko. Zużyło mi się jedzonko, zarówno stejki, potem jeszcze brałem borówki, nawet, słuchajcie, jakieś marchewki i po prostu Elviso rozklepał mnie przez to, że nie miałem jedzenia. I zabrał mi wszystkie, dosłownie, słuchajcie, wszystkie itemy, ale z łaski swej oddał, słuchajcie, kalesony, oddał dodatkowo kilof i oddał mi, słuchajcie, ten diamentowy miecz z knockbackiem, który praktycznie mi się do niczego teraz nie przyda. Jest on, no, totalnie bezużyteczny, bo słuchajcie, mój nederytowy mieczyk to już jest w posiadaniu teraz Elviso. Ale wiecie, hełm, słuchajcie, klata, buty, czy właśnie ten mieczyk taki całkiem sensowny, siekiera. Słuchajcie, te itemki niestety, ale Elviso ma. I jest to o tyle dziwne, że kiedy ja wygrałem pojedynek z Elviso i z Agentixem, to jakoś ja im itemki oddałem. A do tego wszystkiego, słuchajcie, jak zajrzycie tutaj do skrzynki, to zauważycie, że zniknęły 3 sztabki nederytu i teraz tego nederytu mamy jakoś tak podejrzanie mało. Zapytacie, dlaczego? Abera, coś ty zrobił, coś ty pewnie sobie nową jakąś kozacką zbroję zrobiłeś. No nie, słuchajcie, niestety, ale po raz kolejny nie. Muszę zjeść mięso zombiego. Zobaczcie, jaki jestem biedny. Słuchajcie, dostaliśmy od Elviso książkę z szantażem o nazwie Ważne i przeczytajmy ją teraz razem. Ogłaszamy, że jeżeli nie zapłacicie nam 3 sztabek nederytu w ramach wynagrodzenia za zniszczenie wysp, to rozpoczniemy wojnę w przeciągu godziny. Jesteśmy w 100% gotowi, mamy wszystko co potrzebne. Szanowni, Agentix i Elviso. Słuchajcie, tak, dokładnie tak było. Po tym jak Elviso mnie rozklepał, kiedy byłem totalnie bezbronny, nie miałem jedzenia, nie miałem itemów, Elviso stwierdził, że da mi jeszcze tą książkę, żeby totalnie dobić gang braci. Macioch na razie, słuchajcie, o niczym nie wie i nie chce, słuchajcie, go stresować. Widział tylko, że latam bez itemów, ale nie chce, żeby on teraz tracił czas, aby mi tworzyć jakieś itemy, czy żeby się po prostu zamartwiał całą tą sytuacją. Jesteśmy w naprawdę beznadziejnej sytuacji. Ale warto pamiętać o tym, że my mamy, słuchajcie, chociażby tutaj właśnie książeczkę z Protectionem 3 i Sharpnessem, mamy, słuchajcie, książeczkę z Infinity, mamy dodatkowo przecież eksperkę, a nawet mamy tutaj, patrzcie, nederytowe nogawice. To jest całkiem spoko akurat. Fajna rzecz. No ale diamentów nie ma dużo, nederytu nie ma dużo, słuchajcie, złota nie ma dużo. No tutaj w Maćka skrzyneczce to są przynajmniej jakieś totemy nieśmiertelności, które mogłyby mi się przydać, no bo robiliśmy rajdzik. I niestety, ale musimy, słuchajcie, odrobić sobie itemy od zera. Nie wiem, czy Elviso odda mi te itemy, czy nie, ale ja nie mogę pozostać, słuchajcie, tutaj po prostu tak, jak teraz jest. Ja nie mogę latać, słuchajcie, w samych portkach. Ja nie mogę, słuchajcie, być tutaj biedakiem. Ja miałem najmocniejsze itemy na całym naszym serwerze, na całym naszym oceanie. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, odrobimy to. Ja wiem, oczywiście nie uda nam się, słuchajcie, na pewno wszystkich itemków odrobić, ale aktualnie mamy drugi level, słuchajcie. Mamy tutaj troszeczkę mięska zombiego. Będziemy mogli sobie level wbić na przykład poprzez handel z naszymi villagerami, czy to z Robertem Lewandowskim, czy z Cristiano Ronaldo. I słuchajcie, bardzo bym chciał w dzisiejszym odcinku, jako że mamy 0 itemów, po prostu, kurczę, naprawić to, co, słuchajcie, straciliśmy. Mamy mieczyk, rozwalamy oczywiście, słuchajcie, tutaj zombiaki, zdobywamy level, możemy także, słuchajcie, level zdobyć poprzez właśnie kwarc w netherze, czy poprzez dealowanie z villagerami i słuchajcie, odrabiamy straty, więc oglądajcie ten film koniecznie do samego końca. I teraz tak, słuchajcie, aktualnie mam 20 level, więc wcale nie najlepiej. Można też level przecież wbijać poprzez, słuchajcie, rozmnażanie zwierząt, a my tych zwierząt troszeczkę tutaj mamy i to jest całkiem spoko opcja. Stwierdziłem, że najpierw, słuchajcie, pozbieram 20 level i zobaczę, jakie enchanty właśnie będziemy tutaj mieli. No bo, kurczę, może warto by było właśnie sprawdzić na przykład poprzez enchantowanie książeczki. Tutaj mamy moje totemy nieśmiertelności i tak żałuję, że nie miałem ich podczas klepy, słuchajcie, z Elviso. No kurczę, ja bym to wygrał wtedy, gdyby nie to jedzenie. Ale dobra, weźmy, słuchajcie, tak, portki na razie sobie zostawimy, bo one są w jakimkolwiek stanie, więc to bym olał. Ale musimy sobie wziąć teraz, słuchajcie, diamenty i stworzyć sobie inne itemy, jakieś po prostu podstawowe, tak? Zrobimy sobie, słuchajcie, chociażby tutaj klatę i myślę, że ważniejszą rzeczą niż hełm będą, słuchajcie, buty, więc stworzymy sobie dodatkowo buty. Te diamenty na razie, słuchajcie, tutaj są... Teraz, o, stworzymy sobie buty, tamte diaksy zostawiłem. I teraz tak, chodźmy jeszcze, słuchajcie, po trzcinę cukrową. Zrobimy sobie troszeczkę książek, bo wiadomo, że z książek mogą wpadać jakieś fajne enchanty. Problem w tym, że ja nawet nie mam teraz...
Oj, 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 nie idź tutaj do mnie, ja nie mam nawet diamentów teraz, aby, słuchajcie, zrobić sobie jakieś dobre, wiecie, całe sety, bo ja nawet nie mam na hełm. Wybierzmy się tylko teraz jeszcze, słuchajcie, w miarę szybko do krów, rozmnożymy krowy oraz tam ze dwie, nie wiem, rozwalimy, żeby dostać skórę. Wiadomo, że skóra by nam się teraz przydała. Ty, nie no, trochę tych krów tutaj jest, czekajcie. Rozmnóżmy najpierw wszystkie. Jedną z drugą, tutaj drugą z trzecią. Dobra, wszystkie poklikajmy, słuchajcie, wszystkie tutaj poklikajmy. Zobaczymy, ile ich tutaj wpadnie. No i teraz tak, słuchajcie, na pewno jedną mogę... Aha, ciachnąłem chyba wszystkie. Dobra, to czekajcie jeszcze raz w takim razie. Nie wiem, ile ciachnąłem, ale mam dwie skóry. Nie no, czekajcie, zostało 5 krów, więc chyba jest w takim razie na razie w porządku. No i dobra, zróbmy sobie w takim razie, słuchajcie, teraz książki. Tak, wydaje mi się, że właśnie raczej enchantować, słuchajcie, itemy będziemy książkami, to będzie najlepsze. O, jeszcze dużo levela, to ja mogę sobie zabrać, słuchajcie, z piecyków, zauważcie, tutaj są normalnie rzeczy do wyjęcia. Zaraz to wszystko powyjmuję, słuchajcie, no nieszczęsne mięso, gdybym miał je przy sobie. Kurczę! Ale dobra, zobaczmy, słuchajcie, co tutaj będzie. Co będzie do zenchantowania? No tutaj lure, jakieś loyalty to nie za bardzo, ale na 26 levelu, słuchajcie, już tutaj jest niezniszczalność. No to to robi się nam troszeczkę ciekawsze. Tutaj jest Sweeping Edge na 24 levelu, czyli tak typowo pod mieczyk, natomiast tutaj jest Respiration 2. No dobra, spoko. A na 20 levelu na budkach jest okej, mocny enchant, bo słuchajcie, ten wiecie, jakby mniej obrażeń po prostu od upadku, to jest bardzo, bardzo sensowne. Tutaj, słuchajcie, Unbreaking. To wydaje mi się, że zainwestujemy sobie w takie budki. Jasne, nie będzie tam na pewno Protectiona 4 i nie będę, słuchajcie, tutaj mówił, że będzie Protection 4, ale wydaje mi się, że to będzie spoko opcja. Weźmiemy sobie dodatkowo trochę lazurytu od Maciocha, no bo sami widzicie, że on ma tutaj po prostu tego więcej, a gang braci to wiecie, gang braci, braci się nie traci, jak traci to nie braci, brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, więc raczej mogę korzystać z jego itemków i chyba się nie obrazi. I teraz tak, zenchantujmy te buty, słuchajcie, zenchantujmy Projectile Protection i Feather Falling. No niestety, słuchajcie, no niestety, no takie jest życie. Jak będę miał więcej levela na którymś live'ie na przykład, to sobie stworzymy tutaj, słuchajcie, jakąś ochronkę i będzie spoko, ale teraz podglądajmy, jak dalej wygląda, słuchajcie, sytuacja z naszymi itemami, bo tutaj przecież mogą jeszcze fajne enchanty siąść. Chciałbym jeszcze zobaczyć w ogóle, co będzie na 30 levelu, bo tutaj to może być ciekawe. Tutaj będzie piercing, tutaj, słuchajcie, będzie protection 3 na klacie, więc moglibyśmy sobie taką klatę, słuchajcie, zrobić, zwłaszcza, że tak jak mówię, no my mamy jak zrobić ten level, no bo patrzcie, tutaj żelazo, tutaj, słuchajcie, stonik, tutaj mięsko, tutaj kolejny stonik, tutaj, słuchajcie, kolejne żelazo, złoto do tego wszystkiego, szkło, słuchajcie, złoto, już mamy 20 level, o, to warto zaznaczyć. Teraz pójdziemy, słuchajcie, do villagera i u villagera, no i teraz, słuchajcie, się zaczyna, bo patrzcie, tu robimy level u niego, kupujemy, słuchajcie, kolejne buteleczki, patrzcie, już mamy 22 level, teraz sobie zrobimy, patrzcie, o, 23 level, teraz u tego chłopa.
Ajajaj. Kury to ja nie mam, ale temu za to możemy, słuchajcie, sprzedać jeszcze mięsko zombiaka. Patrzcie, o pyk, pyk, pyk. No i widzicie, 23,5 levela, tak szybko zrobione. No to wystarczy mi pójść na chwilę do ekspiarki i zaraz będę miał 30. I akurat wydaje mi się, że zrobienie tej klaty na Protection 3 będzie dobrą decyzją. Naprawdę będzie dobro. Wow, zapomniałem, że ja nie założyłem tych butów, <laughs> więc słuchajcie, trochę mogłem tutaj obrywać, ale na razie nie chcę ich używać z tego prostego powodu, że po prostu jeżeli miałbym je łączyć w kowadle, to taniej będzie połączyć nowiutkie budki. No nie? Czy to na jakimś live'iku, czy właśnie na odcinku. A teraz na tej ekspiarce sobie po prostu poczekam na te zombiaki, rozwalę ich i wbiję 30 level. Słuchajcie, ja nie wiem, co tutaj się stało, ale tu jest jakiś bug chyba. Od kiedy, słuchajcie, w ogóle zombiaczki potrafią wchodzić po drabince? Ja nie mam bladego pojęcia, co to... Co, ej, to jest... Co tutaj się... Co jest grane w ogóle? Ja, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale to jest naprawdę chyba jakiś bug, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo to nie jest normalne, słuchajcie. To nie jest autentycznie no nie, no nie, no chcecie mi powiedzieć, że to jest normalne? Dobra, słuchajcie, klepiemy je. Klepiemy je tutaj w... Ej, no bo ja zaraz padnę w ogóle. Co się dzieje tutaj w tej ekspiarce? Ja cię kręcę. Ja tego levela, słuchajcie, chyba nigdy nie pozbieram, jak one będą tak mnie klepać. Ja nie wierzę, nie? Co tu się w ogóle dzieje? Gościu! Dobra, słuchajcie, zjeżdżam tutaj po raz kolejny, ale naprawdę jest lipa, słuchajcie. Jest ich tutaj autentycznie totalnie za dużo. Ja już mam w tym momencie prawie 30 level. What? Ej, no to to jest mocne. A ja nawet, słuchajcie, nie uporałem się jeszcze ze wszystkimi zombiakami. Co tutaj się dzieje? Ej, nie, ta eksperka się zbagowała, słuchajcie. Ona ma jakiś gigantyczny błąd. Patrzcie, co tu się w ogóle w niej... Ej, nie, to jest błąd, słuchajcie, to jest na pewno błąd gry, bo to jest niemożliwe, aby tak właśnie wyglądała, słuchajcie, ta eksperka. Nigdy jeszcze tu nie było tyle tych zombiaków, nie? Nigdy w życiu, słuchajcie, nie, no dobra, może z raz, ale żeby one, słuchajcie, tak spadały na dół, to musi być kwestia, słuchajcie, tego, że po prostu, no te półpłytki tutaj się bagują. No patrzę, no i znowu, no i znowu, no i znowu, ich jest tutaj trylion! I ja tylko stoję i słuchajcie, je tak klepię. I tak stoję i po prostu je klepię i nic więcej. I patrzcie, i one dochodzą, i kolejne, i kolejne. I zaraz 32 level. Ja cię kręcę. Czy wy widzicie, co tu się w ogóle, słuchajcie, dzieje? Ej, nie, tak dosłownie, słuchajcie, czy wy widzicie, co tu się dzieje? Patrzcie to. Nie, naprawdę ekspiarka jest mocna. To jest chyba idealny dowód na to, że ekspiarka działa. I teraz już, słuchajcie, mamy końcówkę. Już końcówkę, słuchajcie, tych mobków. Jak ja się cieszę, słuchajcie, 33 level. Wow. A mięska zombiaków? No trochę dużo. 3 staki, słuchajcie. 3 staki mięska zombiaków. Dobra, wszystkie załatwione. Idziemy po prostu enchantować, słuchajcie. Dzięki temu, że mamy 33 level, będziemy w stanie, słuchajcie, zenchantować tego znacznie więcej, no nie? Tylko teraz tak, czy najpierw robimy klatę? Myślę, że tak, no skoro tutaj, słuchajcie, nie będzie żadnej innej opcji, no typu jakiś sensowny protection czy coś, to chyba nie bierzemy nic innego, nie? No bo patrzcie, tutaj tak, tutaj piercing 4 na 24 to nie, tutaj jest 26 to też nie.
No to bierzemy tą klatę, słuchajcie, już bez marudzenia, bierzemy normalnie tą klatę. Ja wiem, że ona nie ma żadnych tutaj unbreakingów, nie będę, słuchajcie, płakał. Na razie naprawdę nie będę teraz płakał, to jakieś sharpnessy, nie sharpnessy to też nie za bardzo. No i tak, no nasz secik, słuchajcie, no nie jest za dobry. No ja nie będę mówił, że jest jakiś dobry, ale nie jest też jakiś chyba tragiczny. Chciałbym jeszcze zobaczyć, słuchajcie, jak wygląda sytuacja z portkami, bo może warto by było, słuchajcie, zenchantować te portki, skoro i tak moje zaraz padną, to może serio warto zrobić sobie nowe. Tutaj netheritowe enchantowane. Protection 3, no gdyby to jakoś albo ej, zobaczmy jeszcze tą opcję. Ile to będzie kosztowało, słuchajcie, w kowadle, aby to sobie naprawić? Patrzcie, to będzie kosztowało 17 lub 25. No to 17 to jest dobry deal. To jest spoko opcja. Dobra, wezmę od Maciocha też, słuchajcie, 5 diamentów. Ja wiem, nie chcę używać jego itemków, ale bardzo wiele razy słyszałem, że jeżeli tylko potrzebuję, to żebym po prostu od niego te itemki brał i żebym śmiało z nich korzystał. Więc tym razem, słuchajcie, po prostu ta braterska pomoc musi po prostu, słuchajcie, się przydać. Więc bierzemy, słuchajcie, i tak, Unbreaking na tym, tutaj Protection 3 na budkach to już prędzej, więc chyba sobie przyatakujemy właśnie, słuchajcie, tą oto ochronkę 3. No i dobra, teraz jakbyśmy połączyli te dwie pary ze sobą, to będzie naprawdę sensownie. A teraz na hełmie mamy Fire Protection, tutaj mamy Quick Charge. No to tak nie za bardzo. Natomiast słuchajcie, na spodenkach mamy Protection 4, więc nawet nie musielibyśmy naprawiać tych spodenek. I to jest dobry pomysł. Ale tutaj zauważcie, na 26 levelu jest Unbreaking 3, więc nie biorę tych portek, tylko biorę to i sobie stworzymy po prostu budki z tym Unbreakingiem, z tym całym, słuchajcie, syfem naraz. Tutaj fortunka to tak nie za ciekawie. I pomyślałem jeszcze o tym, że diamentowy hełm można by także, słuchajcie, zenchantować na 30 level, więc teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu po raz kolejny wybrać się, słuchajcie, do naszej ekspiarki i sobie te 5,5 levela wbić. No to nie powinien być za duży problem, przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze sobie wejdźmy, słuchajcie, do krówek, żeby oczywiście je rozmnożyć, no bo wiadomo, że im więcej tych krów, tym w zasadzie dla mnie lepiej. Oraz jeszcze wait, może sprzedajmy, słuchajcie, kolejne złoto i wiadomo, że mięska zombiaków naszemu Robertowi Lewandowskiemu, no bo dlaczego by nie? A, jeszcze jedna rzecz, czy ja tutaj, słuchajcie, mam coś, co mógłbym, słuchajcie, sprzedać villagerom? Chyba nie. A, mięska są. No dobra, to mięska całkiem git. No i teraz tak, słuchajcie, wbijamy się do niego, sprzedajemy oczywiście ci tutaj, byczku, wszystko jak leci, nie? Wszystko, co się da sprzedać, to ci sprzedajemy. Złoto oczywiście też, buteleczki też. No i patrzcie, słuchajcie, 26 level, teraz będzie level 27, więc naprawdę okej. No a tobie na razie niestety nie mogę nic zaoferować, no bo nie mam skóry. Ale jeszcze zobaczmy, czy na 27, 6, 8 levelu tutaj nie ma czegoś w enchantingu fajnego. Dobra, nic tam nie było, więc po prostu idziemy po 3 levele. Elviso, czyli słuchajcie, jakby gość, który to zrobił, jest na serwerze i trzeba w tym momencie, słuchajcie, uważać, żeby on przypadkiem zaraz do nas nie wbił i nie chciał nas rozklepać po raz kolejny, bo jest taka szansa. No ale dobra, 3 levele, słuchajcie, czekamy grzecznie, robimy te 3 levele. Myślę, że to jest najlepsze teraz wyjście, żeby zrobić te itemy i dopiero potem z nim się klepać. No nie, no nie klep mnie, gościu, ja tutaj chciałem już wam pokazywać, że dobijamy, słuchajcie, 30 level, nie wiem czy po tych zombiaczkach, ale raczej tak. A tutaj gość znowu nam, słuchajcie, wyskoczył, no ja w to po prostu nie wierzę. No ale dobra, Wbijamy już ten 30. Na szczęście, słuchajcie, on teraz jest, więc enchantujemy sobie ładnie, pięknie ten hełmik i mam nadzieję, że to się opłaci, że ten hełmik będzie poza ochroną 3 miał coś fajnego, nie wiem, na przykład właśnie niezniszczalność. W takim razie dawajcie, tutaj właśnie do stołu, o ja, nie mamy lazurytu, to wait. Trzeba znowu zaczerpnąć, słuchajcie, zasobów ze skrzyneczki Maciocha i teraz sobie przerobić to na lazuryt. No, ja naprawdę nie wierzę, że my musimy czerpać, słuchajcie, z itemów Maciocha, ale właśnie od tego jest gang, no nie? Jakoś ja Maciochowi pomagałem z itemami i teraz on pomaga mnie. Dobra, enchantujemy ten hełm. Pytanie, czy coś tutaj siądzie więcej? No! Wydajność pod wodą spoko. Nie będę narzekać, całkiem przyjemnie. O, książeczka Protection 4, ja cię kręcę. A tutaj Protection 3 na 28 levelu, to tak naprawdę Protection 3 mogłoby mi wystarczyć, no nie? No chyba że na budki, czekajcie, nie no tak, no bo ja mam tutaj Protection 3, tutaj mam Protection 3, na klacie mam Protection 3, czyli mi Protection 4 wcale nie jest potrzebne. Mi wystarczy Protection 3. No ale widzicie, na 26 levelu jest pogromca nieumarłych, czyli i tak jeden level musimy sobie wbić, żeby właśnie tutaj wziąć ten 28, no nie? Aj! Ale dobra, no sprzedamy tutaj temu gościowi, a kurczę, on nie chce dalej z nami współpracować. No pliska, gościu, weź złoto ode mnie, no weź. Ale żeby nie było, lecimy do tej ekspiarki. Jeden level to wiecie, no i dobra, słuchajcie, trochę zombiaków się tutaj zrespiło. Nie wiem, czy akurat na miarę 28 levela, ale mniej więcej taki jest plan. Proszę, proszę, po prostu dajcie mi już ten 28 level. Ja sobie to ładnie potem w kowadle popołączam i będę miał super, ja będę miał wtedy fajne itemy. No może nie będzie to taka zbrojka idealna, bo tam nederyt trzeba nakopać i tak dalej, i tak dalej, ale serio, no 28 level, no please. Dobra, ostatnia fala, słuchajcie. Ostatnia fala tutaj nadjechała, chyba. Nie, czekajcie, jeszcze jedna tutaj wjeżdża fala. Dobra, rozklepujemy was tutaj wszystkich, ale już na bank siądzie 28, no bo ile można czekać, nie? Dawaj, dobra, 28, nawet ich nie rozwalam, nie ma to sensu tam dalej robić. No i powiem wam szczerze, naprawdę boję się, że wojna jest, słuchajcie, tuż, tuż. Warto subować kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło, dlatego że tutaj filmy są regularnie i tylko wtedy się dowiecie, czy wojna startuje, czy nie. No oczywiście, na live'ikach także się dowiecie, więc po prostu warto te live'iki oglądać, a ja teraz, słuchajcie, biorę tą protkę trójeczkę. No i tak, czy my mamy coś jeszcze do zenchantowania? No ewentualnie, słuchajcie, tutaj nogawice, ale to nam się teraz nie przyda. Raczej bym poszedł do kowadła i to wszystko, słuchajcie, spróbował połączyć. Przynajmniej zobaczył, jak tutaj to wygląda, bo tak, jeżeli byśmy budki sobie teraz, słuchajcie, połączyli, patrzcie, to z tym, no to wait. Tutaj tak, 3 levele, w tę stronę 3 levele. No dobra. I teraz byśmy, słuchajcie, jeszcze dodatkowo zrobili sobie w sposób następujący, że do tego dodamy to i to będzie 8 leveli, a tutaj będzie, słuchajcie, 12 leveli. No i słuchajcie, i tak naprawdę, patrzcie to, ej, bo to może się naprawdę udać. W tym momencie Jeżeli dodamy do tego sztabkę nederytu, a w zasadzie możemy ją zrobić, bo stać nas na to, to już będziemy mieli, słuchajcie, w zasadzie butki, jakie mieliśmy. To naprawdę będzie dobry deal. To może faktycznie, słuchajcie, to zróbmy. Ale mamy tylko dwa levele. A musimy, słuchajcie, dalej robić itemy. I teraz tak. Nie za bardzo widzę tutaj możliwość na robienie dalszych itemów. Jeżeli już, to naprawiłbym tę nogawicę. To kosztuje 17 leveli, więc możemy sobie to zrobić jak najbardziej, ale rzecz w tym, że najgorszym jakby problemem jest to, że ja na przykład nie mam teraz, słuchajcie, no dobra, mógłbym to akurat połączyć, klatę z tym, no nie? Ale nie mam unbreakingu na przykład. Unbreaking by nam się bardzo teraz przydał. I ta sama sytuacja tyczy się hełmu, no ja mogę to założyć, tak? Mogę jak najbardziej. Teraz mogę sobie, słuchajcie, stworzyć sztabkę nederytu, tak jak właśnie zapowiadałem. Wszystko git, no nie? Teraz sobie nawet zrobimy, patrzcie, cyk i cyk. I teraz mamy, słuchajcie, no nederytowe buty, praktycznie tak jak mieliśmy. Spodenki 87 użyć. No jeżeli nie będę się klepał z chłopakami, no to może to jest spoko. I na razie byśmy sobie to po prostu odłożyli. Ale tą książeczkę właśnie ze sharpnessem łamane na protectionem, kurczę, no nie wiem, czy powinienem teraz używać. Dlatego, że no nie mam tutaj unbreakingu. I ten unbreaking by nam się w sumie teraz bardzo przydał. Zarówno na hełm, jak i właśnie na klatę. Nie mamy też za dużo nederytu. W ogóle może byśmy to wszystko przepalili, to byśmy sobie... No, to by było na stać, żeby zrobić całą nederytową zbrojkę. I do tego wszystkiego mamy, słuchajcie, jeszcze mieczek z knockbackiem. No enchant, który w tym momencie nam się do niczego nie przyda. Więc ja sobie pozwolę, słuchajcie, zdisenchantować ten mieczek. No niestety, ale zdisenchantuję go i zobaczę, który my będziemy mieli tutaj tak, 28 level to nie za ciekawie, dobra, ale zobaczmy sobie, co jeszcze byłoby, słuchajcie, tutaj na 30 levelu. Tutaj też smite to nie za ciekawie, tutaj na 26 też smajcik, a tutaj, słuchajcie, jest też, wow, też smite? No to to jest dziwne, a tutaj dopiero knockback, no to widzicie, sami, trzeba będzie tutaj też przyjść i zenchantować miecz, trzeba będzie stworzyć łuk, no kurczę. Roboty będzie co niemiara. No ten nederycik, on mnie tutaj troszeczkę ratuje, przyznam szczerze, bo no mamy go oczywiście jak na lekarstwo, ale jednak trochę go jest. No nie, tak chociaż tutaj jedna sztabeczka to jest do wykorzystania. Tutaj mamy kolejne jakieś pradawne zgliszcza i z tego też możemy zrobić sztabkę. Moi drodzy, subujcie kanał, jeżeli macie sugestie, co mogę zrobić, żeby pokonać właśnie tutaj chłopaków, to piszcie w komentarzach oraz przypominam, start świątecznej kolekcji Abra Team niestety musi być przełożony na przyszły tydzień, ale to dlatego, że szykuję dla was mega fajną bombę, żeby właśnie na odwrotach autografów były unikalne wiadomości odręcznie pisane przeze mnie, żeby się nie powtarzały, żeby były naprawdę kozackie, więc przyszykujcie się na kolejny, słuchajcie, tydzień, a jeśli chcecie teraz sobie coś zakupić na sklepie, jakąś starszą kolekcję, bo one znikną ze sprzedaży, to wpadajcie www.abra.yt, pierwszy link w opisie, a ja wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i pół!